Fantastyczną mamy w Rzeszowie młodzież. Jak to, jak to są niesamowici uczniowie z wyobraźnią, ze znajomością miasta, ze zmysłem i jaką elokwencją jeszcze przy prezentowaniu e, swoich prac. E, mówiłem już w tym tygodniu o potencjale młodzieży w Rzeszowie. Szanowni Państwo, dziś zaprosiliśmy e, Rzeszowian do fantastycznego miejsca, do kina za rogiem, małego kameralnego kina, gdzie łączy się historia z przyszłością, po to, żeby o tej przyszłości powiedzieć. Tą fantastyczną przyszłość naszego miasta będą tworzyć i współtworzyć ci fantastyczni młodzi ludzie, którzy, jak widzieliście na filmie, zaprojektowali także nasz Rzeszów i także to, co fajnego mogłoby się tutaj dziać w przyszłości.